Ciebie prosimy. Panie, zachowaj strażaków od wypadków w czasie służby, a poszkodowanym pozwól powrócić do zdrowia. Ciebie prosimy. Panie.
Który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali zaproszeni na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, napełnij nas nieustannie swoimi darami dzięki wstawiennictwu świętego Macieja Apostoła.
Pokoju Chrystusa doprowadzić świat dalej.
Oddział, baczność, prawo, wrot, za mną, marsz!
Pogoda na zamówienie.
Dobrze, chyba wszyscy już dotarli. Pogoda dzisiaj taka strażacka mocno.
Dowódca ulicy druh Paweł Wdowicz z oddziału pożarniczego na uroczystym apelu z okazji Gminnych Dni Obchodów Strażaka.
Czołem druhowie! Serdecznie witam i dziękuję za uroczyste odprawienie Eucharystii w intencji strażaków dla księdza prałata Jacka Wojtkowskiego, dziekana dekanatu Frombork. Jest nam niezmiernie miło, że przyjęli nasze zaproszenie i zaszczycili nas swoją obecnością. Pan Zbigniew Pietkiewicz, burmistrz miasta i gminy Frombork, dzisiaj druh Zbigniew Pietkiewicz. Brygadier Ireneusz Sibiorek, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie. Pani Anna Kapusta, zastępca burmistrza Braniewa. Pan Ryszard Pawluczuk, przewodniczący Rady Miejskiej we Fromborku. Serdecznie witam ciepło przedstawicieli jednostek OSP z terenu naszej gminy pod przewodnictwem druhny Małgorzaty Ikier, prezes OSP w Jędrychowie oraz druha Krystiana Szyrwińskiego, prezesa OSP w Wielkim Wierznie. Pożarny w Wolsztynie uchwałą nr 61/20 na 2022 z dnia.